Masz dość wysokich rachunków za ogrzewanie? Poznaj Terraen, Twój magazyn energii dla całego domu. Nasz opatentowany system działa przez cały rok, gromadząc energię cieplną z promieni słonecznych, by zapewnić Ci ciepło, gdy tylko tego potrzebujesz. Kiedy słońce świeci, kolektory słoneczne Terraen gromadzą energię i przesyłają ją do magazynu. Wiosną i latem energia jest gromadzona aż do dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza. Nadmiar zgromadzonej energii wykorzystywany jest do podgrzewania ciepłej wody użytkowej. Podczas chłodniejszych miesięcy magazyn Terraen wykorzystuje zgromadzoną energię, ogrzewając Twój dom, nawet gdy na zewnątrz panuje mróz. Nasz opatentowany system oszczędza ciepło, wykorzystując nadmiar ciepła do podgrzewania ścianek magazynu i gleby dookoła, co pozwala na maksymalne wykorzystanie zgromadzonej energii. Z Terraen ogrzewanie domu staje się proste i ekologiczne. Oferujemy Ci brak opłat za ogrzewanie, łatwy montaż, niskie koszty utrzymania infrastruktury i pełne wsparcie techniczne. To inwestycja w przyszłość, która codziennie przynosi darmową energię. Nasze rozwiązanie jako jedyne może być w stu procentach niezależne, nie wymaga zewnętrznych źródeł zasilania. Nie czekaj, zacznij oszczędzać już dzisiaj. Skontaktuj się z nami, a my pomożemy Ci zaprojektować Twój magazyn energii. Terraen, Twój klucz do niezależności energetycznej.